Będę pozywał Airbnb, dlatego, że obrazki nie wskazywały na to, że będę miał 20 sąsiadów śmierdzących i że się nie da zamknąć w kapsule. Będę pozywał. Wchodzę do hotelu kapsułowego, myślałem, że mogę się zamknąć jakoś normalnie. Jednemu wystają nogi, jebie jak skurwesyn, przepraszam za przekleństwa. Śmierdzi cebulą, proszę ja ciebie, na cały ten apartament i zobaczycie, bo ja tam pójdę dzisiaj rozgoryczony i będę robił na recepcji trzodę, bo na takie coś się nie umawiałem. Były zdjęcia normalnie z zamknięciem. A firanką się oddzielasz. Zostawiłem tam tampon, zostawiłem tam walizkę z paszportem, proszę ja ciebie. Nie wiem, czy mi nikt nie ukradnie. Robię kupę, gościu mówi quiet, czaisz? Robię kupę. Kupę. Najbardziej fajną rzecz w życiu. On mówi quiet. Kurwa, wstał chrapiący dziad i mówi